Wspiera nas Millers Oils, producent najwyższej jakości olejów silnikowych, przekładniowych oraz dodatków do paliw. Odpowiedni olej do swojego pojazdu łatwo dobierzecie przez konfigurator internetowy, do którego link znajdziecie w opisie filmu. Wspiera nas AutoDywaniki.pl, sklep oferujący dywaniki gumowe i welurowe, idealnie dopasowane do konkretnych modeli samochodów. Dla widzów przygotowaliśmy specjalny link z kodem rabatowym minus 10% na zakupy w sklepie AutoDywaniki.pl. Znajdziesz go w opisie filmu. Cześć, z tej strony Mateusz z kanału Twoja Fura. W dzisiejszym filmie odpowiemy na pytanie, czy mając samochód z napędem na 4 koła, wciąż potrzebujemy opon zimowych. Zapraszam do oglądania. Ten kanał tworzymy dla Was, prawdziwych fanów motoryzacji. Jeśli tak samo jak my kochasz samochody, subskrybuj już teraz. Czeka tu na Ciebie solidna dawka wiedzy, testów i ciekawostek ze świata aut. W wielu rejonach Polski w ostatnim czasie spadł śnieg i z pewnością wielu z Was pomyślało wtedy, mam samochód z napędem na 4 koła, więc jestem odpowiednio przygotowany na zimowe warunki, nawet jeśli opony nie zostały jeszcze wymienione na zimowe. W dzisiejszym materiale spróbujemy odpowiedzieć na bardzo ważne pytanie, czy samochód z napędem na jedną oś, przednią lub tylną, wyposażony w opony zimowe, może mieć lepszą przyczepność na śniegu niż samochód z napędem na 4 poruszający się na oponach letnich. Teoria jest dość jednoznaczna. W niskich temperaturach mieszanka gumy stosowana w oponach letnich twardnieje, przez co znacząco traci swoje właściwości trakcyjne. Opony zimowe są wykonane z dużo bardziej miękkiej mieszanki, która zachowuje elastyczność nawet przy mrozie, a dodatkowo posiadają specjalnie zaprojektowany wzór bieżnika, umożliwiający wgryzanie się w śnieg i skuteczniejsze odprowadzanie go spod kół. Ale jak wygląda to w praktyce? Testy przeprowadzane przez niezależnych specjalistów bardzo wyraźnie pokazują przewagę samochodów z napędem na jedną oś, zarówno przednią jak i tylną, wyposażonych w opony zimowe, nad samochodami z napędem na 4 koła, ale poruszającymi się na oponach letnich, szczególnie na zaśnieżonych drogach. Różnice te dotyczą nie tylko samej trakcji i przyczepności podczas ruszania, gdzie koła na zimowych oponach znacznie rzadziej buksują, a samochód szybciej i stabilniej nabiera prędkości, ale również, co niezwykle istotne, drogi hamowania. Przykładowo, przy hamowaniu z prędkości 50 km na godzinę na zaśnieżonej nawierzchni, różnica w drodze hamowania może wynosić nawet ponad 30 metrów na niekorzyść samochodu jadącego na oponach letnich. To dystans, który w realnych warunkach drogowych może decydować o kolizji lub jej uniknięciu. Podobnie wygląda sytuacja podczas testów podjazdu pod wzniesienia, nawet o niewielkim nachyleniu. W takich warunkach ten sam samochód wyposażony w napęd tylko na jedną oś, ale poruszający się na oponach zimowych, radzi sobie znacznie lepiej niż wersja z napędem 4x4 na oponach letnich. W wielu przypadkach kończy się to tym, że samochód z napędem na jedną oś i zimowymi oponami bez większego problemu podjeżdża pod górkę, natomiast samochód 4x4 na oponach letnich nie jest w stanie kontynuować jazdy, zatrzymuje się w trakcie podjazdu, a koła zaczynają intensywnie buksować. Jazda po wzniesieniach i górkach może prowadzić do jeszcze bardziej niebezpiecznych sytuacji. W przypadku samochodu 4x4 poruszającego się na oponach letnich, próba zatrzymania się w trakcie pokonywania wzniesienia często kończy się tym, że pojazd zaczyna się po prostu ześlizgiwać w dół.
Kierowca wciska hamulec, koła się blokują, jednak samochód nie zatrzymuje się, tylko wpada w niekontrolowany poślizg i zjeżdża w dół pochyłości. To niezwykle niebezpieczna i stresująca sytuacja, zarówno dla samego kierowcy, jak i innych uczestników ruchu drogowego. W przypadku samochodu wyposażonego w opony zimowe, w większości sytuacji problem ten nie występuje. Bez większego trudu możemy zatrzymać się w trakcie pokonywania wzniesienia, nawet na śliskiej nawierzchni. Taki samochód posłusznie reaguje na nasze polecenia, a po zatrzymaniu bez problemu jesteśmy w stanie ponownie ruszyć pod górkę, zachowując kontrolę nad pojazdem. Nie inaczej sytuacja wygląda w przypadku nagłej próby zmiany pasa ruchu. Także w tym scenariuszu samochód wyposażony jedynie w napęd na jedną oś, ale poruszający się na oponach zimowych, zachowa się zdecydowanie lepiej i przewidywalniej niż samochód z napędem 4x4 na oponach letnich. W wielu przypadkach, nawet na całkowicie ośnieżonej drodze, będziemy w stanie wykonać manewr nagłej zmiany pasa ruchu przy prędkości około 40 km na godzinę. Tymczasem w przypadku samochodu z napędem na wszystkie koła, ale wyposażonego w opony letnie, taki manewr może okazać się niemożliwy nawet przy znacznie niższej prędkości. Już przy około 30 km na godzinę próba gwałtownej zmiany pasa ruchu często kończy się niepowodzeniem, samochód nie reaguje zgodnie z intencją kierowcy, pozostaje na tym samym pasie, wpada w poślizg, a w skrajnych przypadkach dochodzi do uderzenia w przeszkodę, która była bezpośrednim powodem podjęcia decyzji o nagłym manewrze. To doskonale pokazuje, jak ogromny wpływ na bezpieczeństwo ma nie sam napęd, a przede wszystkim rodzaj zastosowanych opon. Biorąc to wszystko pod uwagę i zestawiając dostępne testy w całość, można jednoznacznie stwierdzić, że ogólna przyczepność na śniegu samochodu z napędem na 4 koła poruszającego się na oponach letnich w porównaniu z tym samym modelem samochodu z napędem tylko na jedną oś, ale wyposażonym w opony zimowe, według testów ekspertów zawsze będzie wyraźnie gorsza. Na przebitkach w tym materiale widzicie, jak moje Volvo XC90 2.4 D5 AWD radzi sobie na zaśnieżonych drogach, poruszając się na oponach letnich Hankook Ventus Prime 2 K115 w rozmiarze 235/55 R19. Temperatura otoczenia podczas tej jazdy wynosiła około minus 3 stopnie Celsjusza. W ramach własnych obserwacji i zdobywania praktycznego doświadczenia postanowiłem świadomie pojeździć po ośnieżonych drogach właśnie na oponach letnich w takich warunkach. I mogę powiedzieć Wam jedno. Byłem pozytywnie zaskoczony tym, jak dobrze ten samochód zachowywał się na śniegu. Przyczepność okazała się naprawdę bardzo dobra. Bez większych problemów, oczywiście zachowując zdrowy rozsądek i umiarkowaną prędkość, mogłem bezpiecznie poruszać się po mocno zaśnieżonych drogach, pokonywać niewielkie wzniesienia, a także bez większych trudności ruszać pod górkę. Równie dobrze wyglądała sytuacja podczas skręcania, wchodzenia w zakręty oraz hamowania. Szczerze mówiąc, byłem mocno zaskoczony tym, jak dobrze XC90 radzi sobie na oponach letnich w takich warunkach. Przy delikatnym operowaniu pedałem gazu oraz jeździe z wyczuciem, samochód ani razu nie wpadł nawet w najmniejszy, niekontrolowany poślizg. Podczas ruszania z miejsca, wykonywanego spokojnie i płynnie, uślizg kół był jedynie minimalny, a samochód bardzo równomiernie nabierał prędkości.
Oczywiście celowo prowokując auto, mocniej wciskając pedał gazu, bez trudu da się wywołać większe buksowanie kół i utratę przyczepności, szczególnie na pierwszym i drugim biegu. W takich sytuacjach samochód może wejść w mniejszy lub większy poślizg. Wtedy do akcji szybko wkracza system kontroli trakcji, co objawia się miganiem odpowiedniej kontrolki na zestawie wskaźników. Trzeba jednak jasno powiedzieć, jeśli będziemy zachowywać się bezmyślnie i agresywnie operować gazem, powodując intensywne buksowanie kół, bardzo łatwo można doprowadzić do niekontrolowanego poślizgu i całkowitej utraty kontroli nad pojazdem. Oczywiście opisane przeze mnie wrażenia i pozytywna ocena zachowania samochodu na ośnieżonej drodze dotyczą wyłącznie jazdy moim Volvo XC90 i mają charakter subiektywny. Uważam jednak, że na tak dobre właściwości trakcyjne na oponach letnich zimą wpływa kilka czynników. Napęd na przednią oś dołączanym tyłem, dobre dociążenie obu osi, w końcu XC90 waży ponad 2,2 tony, silnik diesla pod maską, a także manualna skrzynia biegów, która daje kierowcy znacznie większą kontrolę i lepsze wyczucie tego, co dzieje się pod kołami. Jestem również przekonany, że nie każdy samochód na oponach letnich zachowywałby się równie dobrze w takich warunkach. Volvo XC90 pod tym względem jest z pewnością pewnym wyjątkiem. Z własnego doświadczenia mogę z pełnym przekonaniem powiedzieć, że żadne BMW z napędem wyłącznie na tylnią oś nie byłoby w stanie wyjechać pod podobne wzniesienie, ani tym bardziej ruszyć dalej, będąc zatrzymanym w połowie podjazdu. Podsumowując, warto jasno i jednoznacznie odpowiedzieć na pytanie, czy samochód z napędem na cztery koła, poruszający się na oponach letnich, jest w stanie w jakikolwiek sposób dorównać samochodowi z napędem na jedną oś, przednią lub tylną, wyposażonemu w opony zimowe? Odpowiedź brzmi absolutnie nie. I trzeba to powiedzieć wprost, bez żadnych niedomówień. We wszystkich możliwych testach przeprowadzonych przez niezależnych specjalistów, samochód z napędem na jedną oś, ale na oponach zimowych, wyraźnie wygrywa z samochodem 4x4 poruszającym się na oponach letnich. Dodatkowo, jak mogliście zaobserwować na moim własnym przykładzie, każdy samochód poruszający się zimą na oponach letnich może zachowywać się inaczej. Wiele zależy od konstrukcji pojazdu, rodzaju napędu, masy auta czy charakterystyki silnika. Choć moje Volvo XC90 w tych warunkach wypadło zaskakująco dobrze, chcę to bardzo mocno podkreślić. Nikomu nie polecam i absolutnie nie rekomenduję jazdy na oponach letnich w zimowych warunkach. Jeśli więc zależy Ci na bezpieczeństwie zimą, zainwestuj w zakup porządnych, dobrej jakości opon zimowych do swojego samochodu, niezależnie od tego, czy posiada on napęd na jedną, czy na obie osie. Bez odpowiednich opon, nawet jazda samochodem z napędem na cztery koła staje się w praktyce równie niebezpieczna, jak poruszanie się autem z napędem tylko na jedną oś. I to by było na tyle w tym filmie. Jeśli materiał Ci się podobał, zasubskrybuj kanał, zostaw łapkę w górę i napisz komentarz, co Ty myślisz na temat jazdy samochodem z napędem 4x4 na letnich oponach w zimie oraz czy masz jakieś swoje doświadczenia w tym temacie. Jeśli chcesz wesprzeć nasz kanał, zostań naszym patronem i pomóż nam tworzyć jeszcze lepsze treści. Link znajdziesz w opisie. Zapraszam również do oglądania innych filmów na naszym kanale. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć! A jeśli masz jeszcze chwilę, zapraszam do zapoznania się z innymi materiałami na moim kanale.